45 lat temu narodził się ruch, który odmienił oblicze Polski. Ruch ludzi pracy, ruch odwagi, solidarności i wspólnoty wartości. Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność stał się głosem tych, którzy budowali naszą codzienność. Kolejarze byli wśród nich od pierwszego dnia. Dziś, w 45. rocznicę powstania związku, patrzymy na działalność Sekcji Zawodowej Infrastruktury Kolejowej NSZZ Solidarność z dumą. To historia nie tylko walki o prawa pracownicze, lecz także ogromnego zaangażowania w życie kolejarskiej społeczności. W ostatnich latach oraz również w roku bieżącym, będącym rokiem jubileuszowym związku, Sekcja Zawodowa Infrastruktury Kolejowej NSZZ Solidarność konsekwentnie podejmowała działania na rzecz poprawy warunków pracy i godnych wynagrodzeń pracowników PKP Polskie Linie Kolejowe i spółek zależnych. W wyniku rozmów i stanowczych działań związkowych od lipca 2025 roku pracownicy PKP Polskie Linie Kolejowe otrzymali podwyżki wynagrodzeń. Sekcja Zawodowa Infrastruktury Kolejowej NSZZ Solidarność doprowadziła także do zwiększenia wpłat do pracowniczych planów kapitałowych. Od 1 sierpnia 2025 roku pracownicy z co najmniej pięcioletnim stażem mogą liczyć na wyższe odkładane środki, ważne dla przyszłej emerytury. Sekcja Zawodowa Infrastruktury Kolejowej NSZZ Solidarność prowadzi również nieustanny dialog z pracodawcą o utrzymanie dodatków do wynagrodzenia w ramach zakładowego układu zbiorowego pracy oraz innych świadczeń socjalnych. Bo dobre warunki pracy to nie przywilej, lecz prawo. Aktualnie jednym z głównych obszarów działania Sekcji Zawodowej Infrastruktury Kolejowej NSZZ Solidarność jest spór z PKP Polskie Linie Kolejowe dotyczący planowanej integracji biur zakładów linii kolejowych. Redukcja liczby zakładów z 23 do zaledwie 17 budzi realne obawy o miejsca pracy. Solidarność apeluje nie dla likwidacji zakładów, nie dla utraty zatrudnienia, tak dla bezpieczeństwa pracowników i stabilnego rozwoju kolei. W tym celu Sekcja Zawodowa Infrastruktury Kolejowej NSZZ Solidarność zorganizowała pikietę w obronie miejsc pracy przed Ministerstwem Infrastruktury. Głos kolejarzy musi zostać wysłuchany, bo o miejsca pracy trzeba walczyć z determinacją i jednością.
Sekcja Zawodowa Infrastruktury Kolejowej NSZZ Solidarność to jednak coś więcej niż negocjacje i dokumenty. To praca dla ludzi i z ludźmi. To wspólnota, którą widać w każdej inicjatywie. Sport i pamięć historyczna od lat znajdują ważne miejsce w kalendarzu wydarzeń sekcji. Dlatego w roku bieżącym zorganizowaliśmy dla pracowników czwarty halowy turniej piłki nożnej o Puchar Sekcji w Łowiczu, pierwszy turniej szachowy z okazji 45. rocznicy powstania Solidarności, czwarty turniej piłki nożnej w Zduńskiej Woli oraz czwarty górski trekking w Beskidzie Żywieckim. To wydarzenia, które jednoczą środowisko kolejarskie, gdyż w ten sposób buduje się integrację pracowników i ducha wspólnoty.
Sekcja Zawodowa Infrastruktury Kolejowej NSZZ Solidarność pielęgnuje również pamięć o historii i tych, którzy zginęli, zwłaszcza kolejarzy. W bieżącym roku sekcja uczciła 81. rocznicę mordu pod Bełżcem jako zbrodni UPA na polskich pasażerach pociągu oraz 86. rocznicę zbombardowania pociągu wojskowego we wsi Werchrata. To dowód, że solidarność to nie tylko dbanie o prawa pracownicze i godne płace, ale również pamięć i historia.
Sekcja Zawodowa Infrastruktury Kolejowej NSZZ Solidarność to siła, która płynie z solidarności. Siła ludzi, którzy wiedzą, że tylko razem można zmieniać rzeczywistość. 45 lat historii NSZZ Solidarność to także historia kolejarzy, którzy każdego dnia tworzą bezpieczną przyszłość polskiej infrastruktury kolejowej. Dziękujemy za Waszą pracę i za Wasze zaangażowanie. Dziękujemy również za Waszą solidarność. Razem i wspólnie podążajmy dalej.